Czy mnie widać? Czy mnie widać, słuchajcie? Poczekam na was wszystkich. Poczekam na was wszystkich i ląduję, ale będę już kończył tego live'a, bo nie wiem, co się wydarzyło. Nie wiem, co się wydarzyło. Poczekam na was wszystkich, ale nie wiem, co się dzieje z moim internetem. Naprawdę chciałbym tutaj jeszcze sobie... No jest, teraz jest, bo zresetowałem transmisję. Kurczę, no. Poczekam na was, poczekam. No. Jesteście, jesteście. Czekajcie, lądujemy. Dlaczego? Nie wiem, o co chodzi dzisiaj, ale coś się psuje, wiecie? Dzisiaj już nie mam siły na to, żeby to naprawiać. Autopilot może ustawić cię do pasa i zniżyć do pasa, na przykład na podejściu ILS. Dobra, słuchajcie, lądujemy i kończymy live'a na dzisiaj, bo to się nie da. Naprawdę nie da się.
400,
Schodzimy. Jesteśmy bardzo wysoko.
300, 200, 100, 60, 50, 40, 30, 20, retard, 5.
Nie, to nie było udane. No, to nie było udane lądowanie, słuchajcie. To była lipa straszna. Ja muszę się nauczyć lądować z kokpitu. Jest to zajebista rzecz, ale niestety. Dziękuję, dziękuję za 5 róż. To naprawdę nie ma za co tutaj dawać upominków, bo jest straszna lipa. Ale jak już jesteście, to wam obiecałem jeszcze odrzutowiec. Zapodajcie jakieś miejsce fajne, gdzie jeszcze odrzutowcem 3 minuty polatamy. A, zepsuł mi humor totalnie ten, słuchajcie. Zepsuł mi humor totalnie ten internet dzisiejszy.
Nepaluka. Dobra. Lukla, Lukla. Lukla to jest zajebiste lotnisko, no. Ale w dzień. To jest ciekawe lotnisko. To będzie ciekawe. A nie wiem, dlaczego mi się nie chce w ogóle chować podwozie w moim odrzutowcu. Polatamy jeszcze trochę tym odrzutowcem, ale zobaczycie, że widoczki tutaj będą naprawdę mega kosmiczne. Na wolancie na dwie ręce to też dobry pomysł. Patrzcie to. Patrzcie to lotnisko, nie? Jak wam się podoba Lukla? Lukla Airport. Kuźwa, jak oni tam lądują? Patrzcie na to. Startujemy? Startujemy? Ja cię. Patrzcie to. Kosmos, co? Ciężko tutaj. No właśnie nie chowa mi tu podwozia. Nie wiem, dlaczego nie chce mi się schować podwozie. O, teraz się chowa podwozie, dobra. Ignacy, nie spam. Bardzo cię proszę.
Teraz wam pokażę, gdzie startowaliśmy. Tak, polecam. Flight Simulator 2020 polecam serdecznie. To jest 2020. Słuchajcie, tutaj jest lotnisko, z którego startowaliśmy. Nie, to nie są maksymalne ustawienia graficzne. Ale góry ładne, co? W Nepalu. Za głośno, nie? Za głośno. A tak lepiej? To są ustawienia graficzne wysokie. Spróbujemy na tej Lukli wylądować, ale to się nie uda na 100%, słuchajcie. To się nie uda na 100%. A jeszcze kokpit wam pokażę. O, jak ładnie. Kokpicik, patrzcie. Patrzcie, jaki kokpicik ładny. Słuchajcie, tu po lewej jest lotnisko Lukla.
Nurtuje cię pytanie, dlaczego mam starszą wersję, a nie F, bo Flight Simulator 2020 jest wersją dla mnie jeszcze niedopracowaną i trudniejszą w obsłudze. I dzięki temu, że dla mnie różnica graficzna jest niezbyt duża, to powiem szczerze, że po co mam grać w coś, co wymaga nie wiadomo jakiego sprzętu, jak nie umiem w to grać. Przeciążenie, przeciążenie. Patrzcie, zrobiło się... Dobra. Lecimy lotnisko Lukla. Spróbujemy wylądować. Wyciąga się podwozie? Tak. Gdzie jest to lotnisko? A tu, dobra. Czekajcie, spróbujemy wylądować. Jak ja tu wyląduję... Nie! Nie! No i tak właśnie wygląda, słuchajcie, katastrofa w Microsoft Flight Simulator 2020. Słuchajcie, ja kończę. Ja kończę na dzisiaj, bo wkurzył mnie dzisiejszy mój internet i nie chcę wam dostarczać takiej jakości live'ów. Dzięki temu no muszę skończyć i się jutro przyjrzeć temu. Polecam kontrolerem grać, bardzo, bardzo polecam padem. Padem się bardzo fajnie gra, a jeszcze lepiej joystickiem i przepustnicą. Lecę, słuchajcie, lecę. Zapraszam was na mój profil. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jakie mam parametry komputera, jakie mam podzespoły do grania i sprzęt do nagrywania, to dzisiaj dodałem filmik, który wam to pokazuje. No i co? No, ja idę się trochę wykurować. Mam nadzieję, że jutro zrobię live'a też i będzie dłużej trwał i będzie lepiej wszystko. Także zapraszam na moje konto. Zapraszam na YouTube'a. Na YouTubie, słuchajcie, ten sam nick co na TikToku. Dziękuję za 7 Crisons. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję za upominki. Bardzo dziękuję. Słuchajcie, na YouTubie ten sam nick co na TikToku, FlyStream i oglądajcie filmiki, dawajcie szczere, ale tylko szczere opinie, słuchajcie, tylko szczere. Trzymajcie się, życzę wam